Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Niestety yy, uznałem, że nie będę wrzucał yy, odcinka z yy, Shapeshifterem yy, gwarantowanym, yy, fut Champions nagród oraz waszych meczy, ponieważ yy, nie miałem czasu, żeby to zmontować, a wydaje mi się, że to, co dzisiaj wyjdzie, będzie o wiele ciekawsze, ponieważ yy, już mamy część tego, co, do, co dostaniemy w najbliższym czasie, ponieważ mamy y, na przykład Liga Weekendowa Dni Graczy fut. I co to znaczy? Y, co dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia cztery spotkania będziemy dostawać player picki z fut Champions, co jest bardzo dobrą opcją. No, ja znając mnie, to dziesięć, które wbiłem, jest maksymalnie tym, co zdobędę. Może jak się zepnę, uda mi się osiemnaście zrobić, ale yy, uznałem, że zrobię to jak najszybciej, ponieważ mam dziesięć kart z fut Champions do przepalenia na osiem sześć, a po prostu jak z tego nic nie wypadnie, no to będę mógł tutaj to przepalić, ale też jest taki błąd w miarę na plus dla nas, ponieważ jest napisane, że wygraj dziesięć meczów Mistrzostw fut, a otrzymasz piłkarza T O T z drużyny od pierwszej do dwudziestej piątej w wersji Mistrzostwa fut do wyboru jeden z trzech. I widziałem na in-, odcinkach innych youtuberów, że to nie jest je-, nie jest jeden z trzech, tylko jeden z pięciu. Co jest, mi się wydaje, lepszą opcją, ale też jak na to, że to są wszystkie drużyny, to nie spodziewałby się cze-, niczego dobrego, ale może się uda. Jeszcze przed samym playpickiem, yy, podsumowanie, czy coś trafiłem w poprzednich dniach, to yy, na początek paczka z Shapeshifterem, Holender, Hateboer, którego już miałem w składzie, musiałem go przepalić na coś innego. E, Potem yy, Liga Weekendowa, z playpicków nic nie wypadło, a z paczek jedynie Alisson, a ważne mecze tak naprawdę wydaje się, że najlepsze, ponieważ wpadł Verratti, dwie osiem piątki, jakiś mod, jakieś srebrne karty warte dziesięć tysięcy, to miałem zysk około pewnie sześćdziesięciu tysięcy tych ważnych meczy, ale nie będę już zbytnio przedłużał, to co miałem powiedzieć już powiedziałem. No i zobaczmy, czy może ten player pick coś mi da. I jest ten Didi, ale grać nim nie będę. A też mi się wydaje, że wolę go przepalić na osiem sześć plus i nie czekać do czwartku, aż nic nie trafię, ale też mogło być o wiele gorzej. Mogłem dostać osiem dwa, a jest osiem sześć, więc jakbym miał tego nie przepalać na playpick osiem sześć plus, no to byłbym zadowolony. Skład gotowy.
Tak naprawdę z tych kart, kogo by mi było żal, no to Ndidiego trochę, bo jest to ok karta, ale też nie jakaś wybitna. De Vrija po prostu z tego sposobu, że ma osiem siedem oceny, mógłby się przydać do czegoś S B C. Koke tak samo jak De Vrij, może by się gdzieś przydał, ale no dzięki temu daję sobie szansę na trafienie czegokolwiek lepszego od tych kart. No i w poprzednim playpicku miałem osiem siedem albo osiem osiem oceny, ponieważ trafiłem Immobile, nie pamiętam, który to był dokładnie. No ale liczę na to, że trafię jakąkolwiek grywalną. Po pierwsze grywalną kartę, no i żeby może była jakoś wysoko oceniona. Zobaczmy, no proszę, dajcie coś dobrego. No niby to nie jest zły traf, ale Maeza osiem osiem już miałem, był git, ale no ten osiem siedem no też niby nie jest jakiś... Najgorsze jest to, że trafiłem znowu De Vrija i rozumiem inne osoby, jak na przykład dostają w playpicku kartę, którą przypalili. No ale dobra, no niby dostałem grywalną kartę, ale no liczyłem na coś bardziej ciekawszego. Jeszcze przed samym y, tego, resztą odcinka, nie, y, nie wrzucałem tego odcinka, jak mówiłem o tych nagrodach, ponieważ dzisiaj dostaniemy y, fut Players Days. Czyli co to znaczy, że dostaniemy y, dwie paczki w cenie jednej, czyli na przykład za sto dwadzieścia pięć tysięcy mamy paczkę o wartości dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Prawdopodobnie dostaniemy nowe ikony, na pewno jest potwierdzony Cafu, co jest wydaje się dobrą opcją na prawego obrońcę, chyba że dadzą mu jakąś inną pozycję, ale wątpię w to. Na pewno też dostaniemy jakieś S B C. To, że teraz dostaliśmy te play picki od pierwszej drużyny do dwudziestej piątej pewnie też nie ma w tym przypadku. Czyli pewnie dostaniemy też yy, najlepsze informy z danych drużyn tygodnia. Ale wydaje mi się, że też możemy dostać oprócz informów pozostałe najlepsze karty. Jest to możliwe. No, według mnie wolałbym same informy, ponieważ wiem, co się działo w poprzednich latach, w momencie, kiedy było pełno kart do trafienia. No i wtedy na rynku była masakra po prostu. Wszystko było tanie, a to jeszcze nie jest ten etap. Mamy marzec, a żeby te karty były już wtedy tak tanie, no to Dla mnie to jest bez sensu, żeby coś takiego wyszło, ale no E A to E A, nie wiadomo, co wydadzą, ale po prostu już musimy poczekać godzinę, jest osiemnasta, więc widzimy się o dziewiętnastej. No i mamy godzinę dziewiętnastą, tak jak to już było wiadome, dostaliśmy darmową paczkę od E A, chyba pierwszy raz w tym roku. No ja niestety dostałem paczkę za pięćdziesiąt pięć tysięcy, myślałem, że dostanę za sto dwadzieścia pięć, no ale niestety się nie udało. I tak mnie zbytnio to nie interesuje, ponieważ jak co każdy event, jak się zacznie, serwery kwiczą, no i tak naprawdę nic nie da się zrobić oprócz otworzenia paczek, o robieniu czegokolwiek innego nawet nie mówię. Więc ja się cieszę, że zagrałem dzisiaj piętnaście meczów fut Champions i już mam to za sobą, ponieważ no dzisiaj byłaby katorga i dzisiaj jest katorga, no bo nawet teraz mi się paczka nie chce załadować, więc w tym czasie, no dobra, w momencie, w którym to powiedziałem, paczka się załadowała, ale mówiąc oprócz tego, co wyszło. Dostaliśmy tą drużynę, ale tak naprawdę no są to karty typowo, no są niektóre karty, które są grywalne, ale typowo z ławki, no bo nie połączy się ich, no, no na przykład taki Rojas, bardzo dobre statystyki, ale nie da się go połączyć, tak samo jak Valencję, chyba że ikonami, ale nie da się po prostu. Oprócz tego w zadaniach dostaliśmy Jo, ale on wydaje się, że się do niczego nie nadaje. Wymagań nie ma jakichś trudnych, więc niby można go zrobić, bo osiem dziewięć oceny, no ale też to nie jest jakaś mocna karta. Oprócz tego dostaliśmy S B C o Davinsona Sancheza. Nie wiem, dlaczego go dali w momencie, kiedy dali trzy cztery miesiące temu jego kartę Futmas, no ale spoko. Mogli dać kogokolwiek innego. No ale skoro dali znowu jego, no to nie, nie będę już się wypowiadał na ten temat. I dostaliśmy S B C, bo tak naprawdę chyba najdroższą paczkę kiedykolwiek, jeżeli chodzi o tą FIFA. No i wymagania niby nie są jakieś złe, ponieważ jest osiemdziesiąt oceny, ale też trzeba mieć cały skład z jednej ligi. Nie można mieć dziesięciu, nie można mieć dziewięciu z jednej ligi. Trzeba mieć jedenastkę całą. No i to może być pewnym utrudnieniem, bo pamiętam wtedy, jak karty z różnych lig po prostu odbijały tak mocno, że no ciężko było cokolwiek kupić, a teraz nawet jest ciężko cokolwiek wejść, żeby zobaczyć to S B C. Więc w czasie po prostu, kiedy oni tutaj tu muszą przerobić, to znowu S B C wykonałem i tak naprawdę użyłem tej osiem czwórki i osiem trójki tylko po to, żeby sobie zrobić ocenę szybciej, ponieważ rynek jest w takim stanie, że nie mam, no czas mam, ale po prostu nie chce mi się tyle siedzieć na rynku, bo ponieważ robię to S B C siedem minut, żeby kupić dwie karty.
siedem minut siedzę, żeby dwie karty kupić i tak w złym stanie jest rynek, że kompletnie nic nie da się zrobić. No ale chociaż dobrze, że udało się wreszcie tą paczkę ukończyć, no i możemy przejść do otworzenia. Ok, przed samymi paczkami dokończę jeszcze tylko w końcu. Mogę y, dokończyć, co jeszcze dostaniemy podczas tego eventu. Niestety jestem trochę zażenowany, ponieważ liczyłem na to, że dostaniemy y, drużynę składającą się z najlepszych informów. Nie dostaniemy jej, ale podsumując, dostajemy tych zawodników, którzy są w paczkach z Ligi Argentyńskiej i tam całej reszty. Paczki za połowę ceny, tak jak na przykład tutaj paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy jest za dwadzieścia siedem tysięcy pięćset, albo też paczka za, dwadzieścia, za czterdzieści pięć tysięcy jest za dwadzieścia dwa i pół tysiąca. Ale też mamy dwie paczki w cenie jednej, czy na przykład y, dwie paczki za sto tysięcy kosztujące razem sto tysięcy. Czyli no niby jest to ok, ale ja raczej nie będę zbytnio próbował. D- darmowa paczka, to już odebrałem. Wszystkie Prime ikony dostępne są w drafcie przez tam ograniczony czas. No to nie jest jakoś specjalnie wyjątkowe w momencie, kiedy dostaliśmy je. Tak naprawdę myślę, że to był bug, jak większość tak myśli. Już wcześniej w drafcie, no ale uznajmy. Yy, bonusowy player pick to już też było, już dzisiaj odbierałem jeden. No i później tam za kilka dni dostaniemy jeszcze yy, nowe icon swapy, więc tak naprawdę nie dostajemy nic ciekawego podczas tego eventu. No ale chociaż liczę na to, że dostaniemy wreszcie paczkę z średnią ikoną. Liczę na to. No ale już nie będę zbytnio przedłużał. W paczce za pięćdziesiąt pięć tysięcy jest pięć procent na tą kartę yy, Cornebalu, Cormebolu, coś w tym stylu. Więc no otwierajmy. Niby sto dziesięć tysięcy w wartości, ale no czy taka będzie wartość z tych paczek? Mamy ekrany. Nie ma walkoutu, zwykła karta. I to będzie Onana. No dobra, niby osiem pięć oceny. Jak na to, że użyłem składu osiemdziesiąt, no to niby nie jest najgorzej. Jeszcze jest Pepe, Hedecki, więc wydaje się, że jest to w miarę okej paczka. U, nie, dobra. trzy, o, pięć tysięcy. No, paczka się zwróciła. Niestety, ale paczka się zwróciła. No i druga paczka. No może chociaż tak jedną z tych kart trafimy. Zobaczmy.
Są ekrany? Nie, nie ma ekranów. No tak. No więc co? Ja nie będę zbytnio przedłużał. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Złego niestety, ponieważ no to, co E A robi w ostatnim czasie, jest po prostu dramatyczne. No ale no co, ja dziękuję wam za oglądanie i prawdopodobnie widzimy się jutro. Siema.